Jej, brama otwarta! Udało mi się to poprzez to, że przyszedłem to po prostu od nowa. <laughs> A Marta grała w Sunday Rush, coś tam na telefonie.
Ja jestem wagonikiem. Zbieram złoto.
Zbierała złoto.
Nuggetsy.
Nuggetsy, jak z K F C. Boże, nie męcz się tak, chłopie! Ugh.
Jest.
Ja zaraz zacznę biegać do ciebie.
To jest tylko biedny reporter.
A ja jestem nerdem. I jakoś szybciej biegam, jak mi się chce.
<laughs> Ale nie jest.
Ale nie chce mi się, właśnie. Ale jakby mnie jakiś slender gonił, albo bym się teleportował co pięć sekund, no to bym, kurde, biegł. No kurde, trochę ten, spiny. Orzesz w mordę, tyż te mo... Ja pierdolę, zatworzę.
<laughs> Spoko, spoko, nie ma spiny.
Spoko, spoko, nie ma spiny.
Spoko, spoko,
Spokojnie jak na wojnie.
Moja mama tak mówi.
Hmm. Idziemy.
A ja mówiłam zawsze, że na wojnie jest spokojnie.
Zapiszę.
<laughs>
Wyszliśmy stamtąd, to mogę zapisać tu spokojnie i być szczęśliwy.
Dobra.
Co?
To nie jest spokojnie jak na wojnie, nie ma to na to mówiłam. A na wojnie nie jest spokojnie.
Dobrze, dobrze, kochani.
Nie jest.
Nie jest spokojnie na wojnie. Marta mówi, że na wojnie nie jest spokojnie. Także nie możemy być spokojni. <laughs> Teraz tak właściwie ostatni etap, czyli idziemy do restryktu A. O, szef, jascy! Weź mnie, Slenduś, nie strasz. Co się stanie, jak będę na ciebie patrzeć? Pójdziesz gdzie indziej? Super. A nie, on, on, on będzie biec do mnie.
Nie, nie tak.
On już, już się już, już zbierał.
No.
To ja się schowam tu. Nie znajdzie. Ja mówiłem, że mnie nie znajdzie? Mówiłem.
Ja to wygląda drzewo jak slender trochę.
Każde drzewo wygląda jak Slender, Marta. Każde.
Nie, tamto to nie.
To nie. Dla mnie wygląda każde jak Slender.
Ani choinka nie wygląda jak slender.
Jak to nie?
Nie.
No takie łapki ma.
Nie.
Nie wiem. No, dobrze, pozwolę ci się trochę ten odpocząć. Ale tylko trochę. Jak to ładnie wygląda, teraz tak się przyglądam, jak on wolno idzie. Przez płot oczywiście nie przeskoczy, bo nie umie.
No i no co?
No dobra, oczywiście <laughs> idziemy z powrotem, bo jak żeby inaczej.
Co? Tak, nie ma nas. O, o, o.
Ja nie widziałem żadnego Slendera. Nie. Nie, nie, nie. Nie idę prosto. Wyjebane. Fuck the Slender.
Ja się zastanawiam, dlaczego ten koleś na mnie poszedł jeszcze spać w las i takiego rana.
Nawet samochód tam miał, nie? W samochodzie mógłby leżeć. Ja też nie wiem. Ja też bym w nocy to robił. W sensie... <laughs>
Ale gdzie może by nie ma Slendera, to i tyle.
No tak. Dlatego... Gdzie on jest? Tam jest.
Gdzie? Nie widzę go.
Kurwa mać! <laughs> Nie ma mnie!
Sam skałą.
Jestem kamieniem. Ja jestem skałą. On tam spadł znowu.
No.
Jak grałem sam przez tą chwilę, to stwierdziłem, że Slender jest bardzo pozytywny, bo, bo on tak tańczy i, i w ogóle i się tak pojawia i znika i on chce tak naprawdę pomóc i w ogóle być taki ten, taki, taki no, dobry.
No i znowu.
No i znowu. Czegoś chciała.
Nie mógłby następnym sezonie.
Nie mógłby następnąć do domu, nie mógłby następnąć do siebie, nie? No. Jezus Maria!
Chciałbym, chciałbym, szybko.
<laughs> No, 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 no. Jeszcze był w, w formie ścigającej.
O Jezu. Tak za hardo gram.
A jakbym na hardzie grał, to ja bym się z... Patrz, on dalej biegnie do mnie.
Nie, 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 uciekaj, uciekaj. Nie, nie.
Nie ma mnie.
Nie ma co.
Nie ma mnie.
Przytul mnie. Tam.
Przede mną był. A mnie tepło.
Dobra.
Tepło mnie tu.
Przytul mnie.
Jak mam cię przytulić? Jak uciekam? Wyjaśnij mi to.
Boże, zgubiłam się.
Gdzie?
<laughs> W grze nie wiem, gdzie jesteśmy.
Holy Cave. O Jezu, tu nie było nigdzie zapisu, nie? O Boże, tam ta kobieta stoi.
Gdzie?
Ale to pewnie Bóg po prostu jest.
Gdzie?
Tutaj.
Myślisz?
No. Bo klucz jest.
Pobiją. Pobiją.
Sara! Odrąbuję ci głowę, ty wciąż żyjesz. Sara, stop.
Ja to ja.
Stop be so gast.
Cycki miała.
Przynajmniej miała cycki. Boję się. Boję się. Boję się.
Boże.
Napiszę poemat o moim strachu.
O Boże.
Boję się. Jest ciemno. Ja się boję. Fabryka przede mną.
Gówno widzę.
Jebana ciemność. Gówno. Ogólnie boję się. Boję się, boję się, boję się. Ale topór mam. Topór ochroni mnie. I Martę też. Boję się. Boję się. Topór też. Chociaż nie.
Jaka faza.
Mówię.
Sztuka.
Sztuka.
Sztuka zamknięte.
Sztuka. Tam jest woda, może się wykąpię.
O.
Chociaż boję się, bo on może być jak Altair i wcale nie umieć pływać.
Proszę, okej, tak. Nie odsuwaj się ode mnie.
Nie odsuwam się od ciebie, to ty odsuwasz się od... What the fuck? Co?
Nie nie wiem co.
Holiday. Kluczy mam za dużo. To w ogóle, w ogóle to mam, ale przez to, że mam zbugowaną mapę, to ja tego nie muszę zbierać. Bo w tej grze buguje się mapa i właściwie jest tak jakby od nowa i ten zapis jest taki krzywy trochę, trochę bardzo. Tak jakby robi ci grę, jesteś gdzieś tam w pizdu i masz swoje itemki i w ogóle wszystko tam przeszłe, ale tak jakby jest od nowa i taka dupa, no i nic nie zrobisz. Co do cholery mam iść?
Nie
Ale ja wcale nie chcę umierać.
Nie myślę do tego dystryktu, a?
No właśnie dystryktu A idę, tak? Nie, tak? Tak, chyba tak. No trzy klucze miałem do tego, tak? Do tych drzwi.
No.
Ale coś jest z drugiej strony. I jak ja tam kurwa mam dojść? Przeskocz to. Nie bądź pizda. O! Udało się. Oż the fuck!
On ci tym macha.
Macha kurwa wszystkimi kończynami.
Ej, ale jak on przeskoczył płot? Ja teraz widzę, że tutaj przeskoczył płot.
Ja też. Nie patrz na mnie, Marta, ja nie wiem. Ale nie chciało mi się już dookoła chodzić po prostu. Ale dajmy radę, to się cieszymy. Już nie, nie szukamy dziury w całym, Marta. Chodzimy tu. What the fuck? Chcę do domu. O, to też mogę otworzyć? Wszystko otworzę.
Tak bezpiecznie. Wątpię.
O, jest zapis. A! Oh God, why? Znowu muszę skok życia wykonać.
Moment.
A no kurwa, ale tu, no ja nie wiem, no, w mordę. Ach, ja to wytnę.
Obok zapisu.
Udało mi się dojść tutaj dookoła. W sumie to teraz nie mam pojęcia, co mam zrobić. Ale pobiegamy, będzie fajnie. O.
Tak jak
Można było chociaż dać mi do poczytania je, a nie... One tu są, żeby być. Ale nie można tu później z jednego tylko wziąć, a mi się pokazuje na wszystkich. <laughs>
to jest lampa.
Marta skaleczyła palec. No świetnie. Teraz przyjdzie do ciebie. What the fuck is that?
Tak, to przyjdzie.
Slenduś. Może on jest jak wampir. Tak, dajmy. Mm. Niam, niam, niam. Nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. No. Jakoś Slender tu nie przychodzi. Nie wiem czemu. Boże, krzaki mnie przestraszyły. Jezu, krzaki, stop. Może tu wodą można było przejść. Mogę się wykąpać. Czuję się brudny. Ach. Czyli można wodą było przejść. Ach, ja głupi jestem jednak. Przeskakiwałem przez jakieś płoty, kiedy mogłem sobie do wody wyjść.
Płoty lepsze. Płoty.
Chociaż nie wiem, co robię. Te drzwi muszą się, się jakoś otworzyć.
Hej, hej.
O, samochód. Wchodzę i odjeżdżam.
Rozwal.
Pink. <laughs> At, atem, a.
Zjebałam. <laughs>
<laughs> Zjawiłem się obok. Także bez różnicy. Nie mam pojęcia, gdzie mam właściwie iść.
Dobra.
Co cię boli? Ojej.
Kaleczę się cały czas.
Burning Hell. Green Park Power Station, bla bla bla. Marta, gdzie mam iść? Przestań.
<laughs>
<laughs> Jakoś tak. O, tu to jest.
Ja tego tu nie wsadzałem. Ja tu ja nic nie wiem. What? Why you do that? That, das, das, ja.
O, Niemiec.
Ja. Kurwa, nie umiem chodzić. Hmm. Co ja mam właściwie zrobić? Powinno się wsadzić te, te fuzery po prostu. I co? Gówno.
Odpowiedź na wszystko życie.
Moja odpowiedź życia, dokładnie. Show. Gówno. Chcę to wziąć! Fuse with red and blue. With red, with blue and green. I co? I co? I co chcecie mi powiedzieć? That. God. Ja tu...
Jest odpowiedzią na wszystko.
Tak sądzisz? On cię okłamał. Ej, ja serio nie wiem, co mam zrobić.
To wszystko.
O, e tu już było. O.
No mówiłem, że siekierą to działa.
Siekiera, siekiera.
Siekiera była bardzo dobra na wszystko.
Też wsadzę. O, o! Udało się! Siekiera uratowała całą sytuację. Siekiera. Pamiętajcie o siekierze. Mówiłem, że zawsze siekiera uratuje nas wszystkich.
I mapa trochę.
Oś ty w mordę, slender jebany.
No chciał się przytulić.
Ale ja wcale go nie chcę przytulać. Ja chcę tylko zapisać go. <clears throat> Co by?
Poczekam.
Poczekam. Au! Nie łam mi rąk. Przydadzą się jeszcze.
Tak, chodź.
Do przytulania cię na przykład.
Nie mogę tego.
<laughs> Nie mogę uciekać. W tym momencie nie, ale może później się przydadzą. I co wtedy? Gdzie twój Bóg będzie wtedy?
Chyba nie.
O,
Nie będzie mnie przytulić. O.
o w mordę jebany jeżu!
<laughs> Zostawiłem to.
Tam jest ich troje i jeszcze Slender.
I troje. Będę chyba zostawił.
Chodzić.
No tak. Też prawda.
A achievement w ogóle, patrz jak asasyn chodzi.
No. Taki ze mnie asasyn się zrobił, widzisz, Marta? Do czego to doszło?
Włosy przeskakujesz, chodzisz po jakichś tych belkach, budynku.
To te moje asasyńskie zapędy, tego nie pokonasz, to jest we krwi. Tylko teraz mną nie trzepnij za bardzo, bo jak je trzepniesz, to ja wszystko rozjebię.
Dobrze. Dobrze, postaram się.
Dziękuję.
Pije.
I tak zginę. Aha, ha, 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 lol.
O, następny to
Let me go.
Nie.
Co ja właściwie mam zrobić tutaj, bo nie wiem.
Umrzeć.
Miałem go spalić. Ale nie wiem jak. Let me go. I co? Nie pokonam go. On tam coś pilnuje, czy tak se stoi, żeby stać? Nie wiem. Mm. Może już przeszedłem grę, a nie wiem nawet. Co to był za achievement? Ha, że mam tu wejść. Let me go, let me go, let me go. I co mi to daje?
To chyba się normalnie.
O, jest... Nie mogę tej kartki wziąć. Ah. Poddaję się, idę ich wszystkich zajebać. Nara.
Masz rację.
Idę po was.
Potem wyjdzie do rewolwera później.
Miałem go spalić, ale nie mam pojęcia jak.
Zapałki są
Zapałki trzeba kupić? Nie mam zapałek. Mam tylko latarkę i pistolet.
bardzo
Może pistolet wezmę. Będzie szybciej. E, dobra.
Te potworki mają.
Czekaj, tam zejdę.
No boi może są.
Są cztery, myślałem, że tylko trzy. I co, zabiłem wszystkich. Nawet Slendera nie ma. Nikt nie wytrzy-, nie, nie, nie przejdzie tego. Tej mojej mocy.
No i co? Wielkie gówno. Wszyscy jesteśmy zgubieni. Slender nas wszystkich dopadnie. Pewnie jakby działały kartki, to wziąłbym ostatnią i by był koniec, znając życie. Ale niestety moja gra jest zbyt zbugowana, bo jakbym przechodził wszystko od razu, to by było wszystko ok, ale z racji, że byłem, miałem przerwy, no to niestety musicie mi wybaczyć. Ale moja gra mi nie wyjdzie. Co zapiszę. Także żegnam.